Cześć, to Bogusz Pękalski, witam w czterdziestym drugim odcinku vloga Startup My Way. Więc piękny poranek w Warszawie, słoneczko świeci, nie jest jakoś super ciepło, ale jest fajnie. I przyjechałem załatwić jedną sprawę w takiej archaicznej placówce jak Poczta Polska. I słuchajcie, wszystko fajnie, wszystko fajnie, tylko e, czynno od dziewiątej. <laughs> Także, także nie załatwiałem z ósma trzydzieści, więc no niestety nie da się takich rzeczy załatwić e, przed dziewiątą. Hmm, ciekawie, ciekawie. A dwa listy ważne do wysłania. Jednak te umowy papierowe jeszcze funkcjonują, mam nadzieję, że już niedługo, że już to się niedługo skończy, nie trzeba będzie chodzić na pocztę. Także jadę teraz załatwić jeszcze kolejną sprawę, e, a potem prosto do biura. Tutaj moja maszyna stoi. Jedziemy. I już dotarłem na miejsce. Wczoraj pracowałem z domu, <laughs> czyli zdalnie z domu, zdalnie z biura, więc wczoraj była wersja domowa. Przede wszystkim dlatego, że nagrywałem nowy podcast. I z uwagi na to, że nie było podcastu dosyć dawno, to publikuję go już dzisiaj, więc zaraz pewnie będę Wam pokazywał jeszcze w tym odcinku publikację i dowiecie się z kim i o czym podcast. Świetny materiał, świetny materiał, szczególnie z perspektywy e, ludzi, którzy robią biznes i na przykład robią aplikację SaaS albo myślą o tym i nie wiedzą, jak to sprzedawać, jak to promować. Więc e, tym zajmiemy się zaraz, e, a teraz e, opowiem Wam, pokażę Wam, w jakich kursach online jestem i w ogóle dwa z nich są obecnie otwarte w tym momencie do końca tygodnia, do piątku, więc jak oglądacie to teraz czwartek, piątek, to może jeszcze jest szansa dołączyć. Eee, tak, także kursy online. Wszystko zaczyna się w roku dwa tysiące siedemnastym, a mianowicie W lipcu dwa tysiące siedemnastego dołączam do mojego pierwszego kursu online, czyli Extreme Productivity. W sumie zapomniałem o tym kursie, dlatego dopisałem go tutaj na górze. Ale właśnie sobie przypomniałem, że to był mój pierwszy kurs online, lipiec dwa tysiące siedemnasty, Extreme Productivity, Bartek Popiel. Dołączyłem do tego kursu w sumie dlatego, że była, zapisałem się na newsletter i była oferta jednorazowa, żeby ten kurs nabyć za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i zdecydowałem się do niego dołączyć. No i potem minął niecały rok i dołączyłem do kolejnego kursu. Dołączyłem do kursu Trzy Poziomy, teraz to się nazywa Szkoła Ustalania Celów, M B, czyli Miro Burn, Mirek Burnejko. E, czyli tutaj nie minął, nie minął w sumie rok. Mirka obserwowałem, więc to była moja świadoma decyzja, aczkolwiek zakup tego kursu był dosyć ciężki dla mnie, dlatego że to były wtedy dosyć duże pieniądze, to było kilkaset złotych, nie tam trzysta czterysta złotych, mniej więcej coś takiego. Eee, jeszcze nie kupowałem kursów wtedy w takich cenach, no ale zdecydowałem się, pamiętam jeszcze, siedziałem wtedy na, chyba na Cyprze, eee, siedziałem sobie i podjąłem decyzję chyba kilka godzin przed zamknięciem, że dołączam do kursu. I co mi ten kurs dał? Co mi ten kurs dał? Więc przede wszystkim wiedzę, to jest jedna rzecz. Eee, poznałem formę kursu. Formę kursu, czyli mm, że mamy lekcje wypuszczane co tydzień, że mamy grupę na Facebooku, że mamy jakieś materiały dodatkowe, że mamy jakieś spotkania live i to potem wykorzystałem w tworzeniu własnych kursów. No i poznałem też fantastycznych ludzi, czyli kursy, gdzie mamy grupę taką, taką mastermindową, czy na Facebooku, czy w innym miejscu. Takie kursy dają nam możliwość poznania naprawdę fantastycznych ludzi. Luty dwa tysiące dziewiętnasty dołączam do kolejnego kursu. Liczy się strategia, Bartek Popiel, czyli już mamy dwa kursy Bartka w tym momencie. To jest do dzisiaj najdroższy kurs, do którego dołączyłem. Była to ostatnia edycja w ogóle, więc co ten kurs mi dał? Do dzisiaj nie przeszedłem jeszcze nawet połowy, bo jest ogromny, ogromny. Na pewno wersja audio. Teraz zacząłem słuchać wersji audio tego kursu i dużo lepiej mi to idzie, bo po prostu mogę słuchać go w różnych miejscach, nie tylko siedząc przy komputerze. E, oczywiście też grupa, fantastyczni ludzie, e, w tym Bartek Popiel, który pomagał mi, w, jeżeli, kiedy odpalałem e, swój kurs, e, dawał mi pewne wskazówki, dawał mi pewne materiały bezpośrednio. E, no i jakby budowanie strategii moich innych biznesów e, częściowo opieram, opieram o ten, o ten kursik, czyli już mamy e, trzy kursy, no i dwa tysiące dziewiętnasty rok, przyspieszamy, przyspieszamy.
I znowu luty, czyli ten sam miesiąc co tutaj, liczy się strategia. Również w lutym dwa tysiące dziewiętnastym rzutem na taśmę dołączam do fabryki kursów. To było mniej więcej miesiąc przed webinarem. Planowałem ten, odpalić swój kurs i jakby według schematu fabryki kursów, aczkolwiek nie dołączałem, opierałem się na darmowych materiałach, nie dołączałem do płatnego kursu, ale miesiąc przed do rozpoczęciem własnego kursu stwierdziłem, że warto dołączyć, że nawet jedna rzecz, która mi pomoże, jest warta pieniędzy e, zainwestowanych. No i tak, tak też się stało. E, pomoc, materiały, pomoc e, uczestników, e, pomoc e, twórcy, czyli Mirka, zaowocowała, że w dwóch edycjach e, osiągnąłem około stu pięćdziesięciu tysięcy przychodu, w dużej mierze stosując strategię z fabryki kursów. Oczywiście zawsze połączyłem to też e, ze strategiami z Licz się Strategia i wsparciem Bartka Popiela, więc no i z własnym osądem, z formą, jaką poznałem w kursie Trzy Poziomy, więc to się wszystko, to się wszystko tutaj łączy. I teraz pojedziemy już trochę szybciej, więc w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastym dołączam do kursu Reacta Michała Taszyckiego, czyli gościa, którego poznałem w fabryce kursów. Spodobało mi się to, jak robi ten kurs i dołączyłem. Między innymi dlatego, że w tym kursie są ludzie, którzy możliwe, że kupią potem Akademię SaaS, poznają mnie, więc dołączenie do tego kursu i skłonienie czy przekonanie przynajmniej jednej osoby z tej grupy społeczności w kursie, że może zrobić swoją aplikację SaaS i może dołączyć do Akademii SaaS, zwraca mi pieniądze, czy dwukrotność nawet tego, co zapłacę za ten kurs. Więc troszeczkę zacząłem inaczej do tego wszystkiego podchodzić. Maj dwa tysiące dziewiętnasty, dołączam do szkoły sprzedaży, Mirek i Marcin Osman. Kolejny, kolejny kurs. <laughs> Kwiecień, kwiecień, przepraszam, czerwiec, czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty, wielki hit, czyli Droga Nowoczesnego Architekta D N A Maćka Nistrowicza, prawie dwa miliony sprzedaży, w przedsprzedaży z tego kursu. Po prostu dołożyłem cegiełkę swoją, dołączyłem do tego kursu, chciałem być jego częścią. No i tutaj to samo, mm, troszeczkę ta sama motywacja, czyli jeżeli będę, będę miał tutaj półtora tysiąca czy dwa tysiące programistów na jednej platformie, programistów, ludzi z I T, osób zainteresowanych, to może ktoś będzie chętny do zbudowania własnego SaaS-a, a od tego jest już Akademia SaaS, od której na pewno wspomnę w tym, w tym kursie, tej społeczności. No i chciałem mieć też swój udział w tym wielkim sukcesie Maćka. Lipiec, widzicie, jak tu przyspieszyliśmy, <laughs> to już co miesiąc. Lipiec dwa tysiące dziewiętnasty, dołączam do szkoły biohackingu. Mirek, Kamil Lelonek, Kamila poznałem, bo nagraliśmy razem podcast. Michał Undra, ciekawy kurs.
Sierpień, szkoła marketingu, dosłownie we wtorek dołączyłem do szkoły marketingu. Szkoła marketingu, szkoła sprzedaży, to te dwie szkoły będą obecnie budowały, rozwijały mój biznes, mój SaaSowy biznes od strony marketingu i sprzedaży. No i jeszcze dodatkowo sierpień, liczy się czas. Tutaj do kursu nie dołączałem. Bartek Popiel stworzył kurs, który dla osób, które w tym dwa tysiące siedemnastym roku dołączyły do Extreme Productivity za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, e, otrzymały ten kurs zupełnie za darmo. Więc dostałem ten kurs, który jest nagrany po prostu od nowa, jest, to jest nówka sztuka. Dostałem to wszystko za darmo, e, więc super, super, tak to, tak to właśnie wygląda. Czyli policzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć i dziesięć. E, no chyba że to wrzucimy do jednego worka z Extreme Productivity, to dziewięć, e, w porywach do dziesięciu kursów online. No i teraz jeszcze oznaczmy, które są w tym momencie w sprzedaży. Więc, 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 więc w tym momencie do piątku mamy kursy Reacta. Turururu. Kursy Reacta kropka p l. Wpadajcie, dołączajcie. Także we wszystkich tych kursach można mnie spotkać. Jeżeli dołączycie do, do kursu, to możecie mnie spotkać. Kurs Reacta, da, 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 szkoła marketingu. O ile się miejsca jeszcze nie skończyły, bo tam była limitowana liczba miejsc do trzystu, to do piątku też można dołączyć. No i liczy się czas, też można dołączyć do tego kursu do piątku, czy soboty, czy niedzieli, jakoś tak. O, i tak to wszystko wygląda. Uff, ciężki, ciężki dzień, ciężkie popołudnie, było bardzo dużo kodowania na szybko. Z jednym klientem właśnie działamy i trzeba było coś dokończyć i było trochę, trochę nie tak, jak być powinno. I było dużo kodowania na szybko, jeszcze głowa mnie kurczę boli. Ale nieważne, to jest zupełnie nieważne, bo udało się wejść w, w tak zwany stan flow i kod wypływał ze mnie bardzo szybko, więc udało się to skończyć. Więc teraz trzeba dokończyć vloga. Miałem powiedzieć o podcaście, więc właśnie wyszedł podcast najnowszy, słuchajcie, z Bartkiem Majewskim o sprzedaży i marketingu w aplikacjach SaaS w dużej mierze. Poza tym rozmawiamy o historii Bartka, jak budował firmę, e, gadamy z, tak z godziny czterdzieści, bardzo ciekawa rozmowa, bardzo dużo konkretnych wskazówek, e, można ją przesłuchać na startup my way kropka com. Po prostu można wejść bezpośrednio, będzie na głównej stronie, ewentualnie startup my way kropka com łamane na dwadzieścia osiem, tak jak dwudziesty ósmy odcinek, o dwadzieścia osiem zrobimy.
Bach, i się załaduje. E, oczywiście w Twoim ulubionym playerze podcastowym także, gdziekolwiek słuchasz Startup My Way, wpisz i posłuchaj, bo bardzo, bardzo, bardzo warto. I to tyle już na dzisiaj. Będziemy kończyć. Powiedz, daj mi znać w komentarzach, napisz mi, w jakich jesteś kursach, gdzie Cię mogę zobaczyć, gdzie Cię można spotkać, czy może masz jakieś kursy, które polecasz. Daj znać, czekam, odpisuję na każdy komentarz, więc koniecznie dawaj znać. Dzięki, do usłyszenia, cześć!